Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy z tej serii z Pro Evolution Soccer dwa tysiące czternaście. Rozpoczynamy mecz znowu, znowu z, z F C, z klubem z Norwegii, po prostu. Jaki kurde skład, źle. Tu i Laramendi, o, tak możemy zagrać. Chciałbym, żeby pobiegał sobie Di Maria i Hesse Rodriguez. Dobry wychowany, bardzo dobry gracz. Jak się ogra, jest, będzie zajebistym zawodnikiem. To jest pewne. To wam zapewniam. Ach, piękna oprawa stadionu. Znowu w nocy gramy na stadionie. Tych przeciwników kibice będą po ich stronie, nie po naszej. Ich serca będą rosły dla ich drużyny, ponieważ jest tu coś takiego jak forma w meczu, czyli na przykład jak drużyna strzeli gola, to zawodnicy yy, grają, jakby to powiedzieć, lepiej. Mają takie natchnienie jak w prawdziwym życiu. To jest tu odzwierciedlone. I to mnie się właśnie podoba. Że do gry online chyba to jest usunięte, ale do takiej gierki single player jest bardzo fajne. Bardzo, bardzo. To jak bardzo. Jo, Jeze, gol! Jeze, Heze, Heze, Rodriguez. Pierwszy gol w barwach Realu Madryt w tej edycji Champions League. Piękna brameczka. Modric zagrywa do Ronaldo. Ronaldo patrzy się na piłkę, obraca się z piłką, przyjmuje. Ładnie ruch jak prawdziwy Ronaldo. Skręca do środka, dorzuca, trochę się poświęcił. Heze przyjął, Heze uderza i bramkarz nie miał szans, już nie zdążył. Piękna akcja, piękne wykończenie, piękne dogranie Ronaldo i o to chodzi. Haha, jakieś cioty to. Teraz oni, im spada forma drużynie przeciwnika z powodu tego, iż stracili go, gola. To jest tak jak gdyby morale, ich morale. To było w fucie jako fucie trzynastce zrobione. Podobno to dawało coś, tu nie, ale tu jak jest, to ja tego wam nie powiem. Za mało godzin przegrałem. Tak po stu godzinach gry można wtedy dopiero ocenić, czy to jest tak naprawdę tak, jak mogłoby się wydawać. Dzisiaj na ławce występuje Gareth Bale. W pierwszym składzie Aniołek chce się pokazać. Angel Di Maria, dorzucenie, ale Ronaldo, ależ wysunął Ronaldo! Ronaldo, gol! Druga bramka dla Realu Madryt, dla nas dwa do zera.
I cieszynka Ronaldo, koszuleczka mu lata, te jego twarz, fryzurka, animacje. Błąd obrońcy, Angel Di Maria zagrywa. Obrońca przeciwnika popełnia błąd. Ronaldo przejmuje piłkę. Jak mu odskoczyła, to masakra, ale zdążył uderzyć końcówkami palców. Bramkarz odbija przed siebie, popełnia błąd i Ronaldo już tak odbił, że bramkarz nie zdążył zareagować. Chociaż w prawdziwym świecie by zdążył. Ale to jest gra. I się cieszmy, że wygrywamy już dwa zero. Laramendi. Zagranie do Hesse. Hesse! I co? Gdzie? Rzut karny, panie sędzio. What the fuck? O co kaman? O co kaman? Wow, cóż ten... Co? Jak on? On zhańbił moją drużynę. Zhańbił, przecież tam był karny, skręciłem i przeszedł mi po nogach. Jeżeli myślicie, że on symulował, to się grubo mylisz. Będzie pogrom, a nie mecz. Pogrom. Kurzyłem się. Ewidentny karny i nawet ja to widziałem stąd, a ty, sędzia, jesteś na stadionie. Jesteś zaprogramowany, żeby wyłapywać wszystkie przewinienia. Angel Di Maria i gówno z tego. Jestem zdenerwowany. Jak mógł karnego nie podyktować? Ronaldo. Boom. Isco. Ale przeciwnik przejmuje piłkę. Czy ja przejmuję? Modric strzela, ale bramkarz e, drużyny norweskiej tym razem nie popełnia błędu. Najciekawiej w tej edycji Ligi Mistrzów przedstawia się grupa, tam gdzie gra Napoli, Borussia, Marsylia oraz Arsenal. Bardzo wyrównana grupa z dobrymi drużynami. Arsenal, Napoli, przecież to dobre drużyny, jest tak. Drużyna niemiecka, francuska, włoska i angielska. To jest grupa najlepsza do oglądania. Są pomieszane style piłkarskiej gry. Na przykład jakby były, tak zazwyczaj jest, bo nie mogą być chyba drużyny z tej samej ligi w grupie. Nie mogą być. Tak, gdzieś to widziałem, że nie mogą być w tej samej grupie drużyny z tej samej ligi w Lidze Mistrzów. No, więc, więc jest fajnie. Real Madryt w tej edycji Ligi Mistrzów ma przeciwnika Juventus, yy, Fenerbahce, tak? Chyba tak, Fenerbahce Stambuł oraz z kim oni to graliśmy ostatnio? Real. A, z Galatą i Galatasaray. Też fajna grupa. Najciekawszy będzie mecz Juve z Realu oraz Juve z Galatą.
To jest, prezentuje bardzo ciekawie. Jak na razie Real wygrywa w grupie, bo Juventus zremisował jeden do jednego z Fenerbahce, a Real wygrał sześć do jednego po pogromie z Galatą. Gdyż Drogba kontuzję dostał na dodatek po, po faulu Pepe. Taką chamską kontuzję. Według mnie to było wybicie barku, ale nie czytałem później, co mu się stało. Eee, ciekawszą kontuzję dostał Langerak. Nie wiem, czy to wspominałem, czy nie. Ale on dostał wpadł słupek przy tym golu Insigne z rzutu wolnego tego zajebistego gola. Wpadł słupek i utrącił dwa zęby i ktoś tam pisał, że czemu on, yy, że nie wezwał pomocy, że taki dzielny, ale to była adrenalina. Końcówka meczu musieli gonić. Więc to on tak bólu nie czuł. Dopiero później się skapnął po meczu, że go tak boli. I dopiero wtedy mógł podjąć. Właśnie, to jest adrenalina, to pomaga. Na przykład jak grałem w nogę na podwórku, gram sobie na boisku, zostanę skopany, to dostanę, poboli mnie chwilę, pogram zaraz, mi przestaje boleć, gram normalnie. Dostaję takiego strzała, raz dostałem, że ja grałem normalnie, przeszło mi po chwili, ale potem tak w mięśnia z kolana. Potem dopiero na drugi dzień chodzić nie mogłem po schodach, tak mnie bolało. Tak se po prostu stłukłem mięśnie. I tak mnie trzy dni mocno trzymało, potem lżej. I po tygodniu mi przeszło, gdyż posmarowałem parę razy. I to człowiek odczuwa dopiero tak naprawdę po całym tym wysiłku, jak się odpocznie, organizm się zregeneruje. Wszystkie mięśnie się tam, jak to nerwy się, one się, jak nie wiem jak to się nazywa, nerwy się po prostu jakby przepal... Reset. Coś tam było, że ono tak jakoś tak dziwnie mózg pracuje, nerwy się coś tam, nieważne. Wtedy dopiero mózg to wie, że to ma boleć, że to boli, bo spada wysiłek, spada tętno, to wszystko. I to jest masakra. Taka kontuzja. To boli jak pierun. Błąd obrońcy. Hese! Heze! Uuu, Heze zajebisty w Fifie, zajebisty jest, będziesz grał. Pokazałeś, że dzisiaj dwa gole na wyjeździe u przeciwnika. Dajesz rady, to jesteś koksem, jesteś koksem. Heze Rodriguez. No, wychowanku Real Madryt, który mam nadzieję będziesz wielką gwiazdą. Znowu błąd bramkarza, który yy, znowu popełnił błąd. Zagranie Albiola. Di Maria przedłuża piłkę, yy, ale obrońca ją przejmuje, źle przyjmuje, ale że Heze Heze biegnie, strzela z, z piętnastego metra przy słupeczku. Idealny gol. Błąd obrońcy. Fajny mecz. Sgramy z ciotami, to trzy zero to nic. W Fifie to by było sześć zero, albo więcej.
Eee, Ramos, Modric, Illarramendi, Isco, Hese. Zagranie do Di Marii, ale Rooney, obrońca drużyny gospodarzy, był przed piłką. Eee, gospodarze rozgrywają od bramki, ale znowu tracą, chociaż jest koniec meczu. Ale jest Ronaldo. Ale wow, ledwo co zdążył, ale bramkarz zdążył i to będzie koniec tego meczu. Jensen wykopuje piłkę. Koniec. Koniec, cieszymy się. Skoro oni się tak cieszą, to znaczy, że awansowaliśmy do kolejnej rundy. Widzicie tę animację twarzy, te ucieszenie, te piękne włoski, te tekstury. To jest zajebiste i to, to jest w pesie fajne. Pobierzcie sobie demo, które już wychodzi, wyszło już chyba. Na pewno już wyszło. Pobierzcie sobie, zobaczcie, jak się gra. Zobaczcie, czy nie chcecie jej kupić, w niej, w nią pograć. Jest trzy zero dla nas. Po, po, posiadanie piłki tylko czterdzieści pięć procent, ale wynik mówi sam za siebie. Mamy idealną sytuację w grupie, wychodzimy z pierwszego miejsca. Jestem tego pewien. Pewien, że z pierwszego miejsca. Dokładnie tak, z pierwszego miejsca Real Madryt wychodzi. Jeszcze dwa mecze z Porto oraz Ajaxem. To dopiero w kolejnych odcinkach. Widzimy się w nich. Bye bye.